Dzień dobry, witam Was w kolejnym nurkowym vlogu, tym razem z Teneryfy. Mam tutaj tylko jeden dzień nurkowy, ponieważ jesteśmy na Teneryfie tydzień i będziemy testowali miejsce koło Costa Adeje. Podobno jest tu bardzo ładny podwodny ogród. Na Teneryfie nie ma raf, skały. Jest to wyspa, są to wyspy w ogóle wulkaniczne. W związku z tym no, raf nie ma co się spodziewać, ale za to jest bardzo dużo życia. Zaplanowałem 3 nurki. Mam nadzieję, że te nurki się udadzą i zobaczmy, jak to życie podwodne na Teneryfie, koło Teneryfy wygląda. Lecimy. Będziemy nurkowali w miejscu, które nazywa się Montaña Amarilla i tutaj robimy dwa nurki. Najpierw popłyniemy sobie w lewo, później w prawo. Bardzo ciekawe miejsce. Montaña Amarilla po angielsku Yellow Mountain, czyli żółta góra. Wszystko od koloru tej góry, która tutaj się znajduje. Niesamowicie są powycinane przez wodę te malutkie klify. No i to wszystko, jak wiadomo, skały wulkaniczne. Nie mówiłem wam jeszcze też o tym, z kim tutaj nurkuję. Polecono mi centrum nurkowe Diving Atlantis. No i zaraz zobaczymy, jak się z nimi nurkuje. Sprzęt jest fajny, ekipa ogarnięta, jak w wielu takich miejscach. Najważniejsze to jest dobre nastawienie i wtedy pod wodą można się już tylko i wyłącznie cieszyć pięknymi widokami.
Na Teneryfie zaskoczyła mnie skorpena, młodsza i mniejsza niż te, które widywałem dotychczas. Lubię je, chociaż są wyjątkowo jadowite. Nie jestem ekspertem, ale ten dziwoląg to chyba krab pająkowy. Bardziej przypomina pająka niż kraba. Zaskoczyło mnie, że na Teneryfie w tym piasku występują węgorze plamiste, a jeszcze bardziej ciekawa okazała się ta flądra. Z bliska widać, jak jej oczy ruszają się niezależnie od siebie. Gdy jedno patrzy do przodu, drugie może spoglądać w tył.
Życia pod wodą było mniej niż się spodziewałem, ponieważ czerwiec to tutaj jeszcze okres wiosny, gdy szczególnie widoczny jest głównie narybek. Ale i tak było bardzo spoko.
Jesteśmy po pierwszym nurku, mamy przerwę powierzchniową. To był bardzo fajny nurek. Zaskakująco ciepła woda. Powiem wam, że się trochę bałem, gdy się zanurzyłem. Myślałem, że błąd, że nie zabrałem ze sobą kaptura, natomiast już pod wodą okazało się, że jest naprawdę ok. Temperatura wody o tej porze roku, mamy czerwiec, to 20-21 stopni, więc naprawdę przyzwoicie, tak samo jak w naszych jeziorach. Miejscówka fajna, nie ma tak dużo ryb, ale one są też inne, jest ciekawie. Były bardzo fajne krewetki, były fajne trumpetfishe, wypatrzyłem gdzieś tam w skale bardzo malutką, młodą skorpenę. Zawsze jak są takie ciekawe ryby. W ogóle widziałem kilka ciekawych nowych zupełnie ryb, które mnie zaskoczyły i to jest bardzo fajne, kiedy człowiek coś jeszcze pod wodą odkrywa. Wiecie sami, oceany, morza i oceany to jest ostatnie niezbadane miejsce na Ziemi. I my ciągle, gdy pojawiamy się w wodzie, sami dla siebie odkrywamy i też przy okazji można zobaczyć coś zupełnie nowego pierwszy raz. Przypomnę, że na Teneryfie nurkuję z Diving Atlantis. Ja sobie zamówiłem 3 nurki, nie wiem, czy się nie skończy na dwóch. Rozważam, czy iść na nocne, dlatego że gdy jest mniej życia, no to obawa, że przed tym światłem, które ja mam duże, te ryby będą uciekały i niewiele zobaczymy, no a nie ma rafy. Natomiast za 3 nurki z nocnym płaci się 130 euro. Oni też dają własne ubezpieczenie, jeżeli jest życzenie. To jest opłata z sprzętem. Ja wziąłem tylko swoją maskę. Nie chciałem brać niczego więcej, no bo po prostu szkoda było miejsca w bagażu. I tak zawsze mam część tego swojego sprzętu do fotografowania i filmowania. Mają też podwózkę, więc... A w ogóle baza jest bardzo fajna. Jest tutaj menadżer tej bazy. Menadżer tej bazy to jest Polak, więc w razie czego też możecie się kontaktować po polsku. Naprawdę super. Osobiście gorąco polecam też nurkowanie z Diving Atlantic.
A gdy podziwiamy kolejne rozgwiazdy, ławice i rogatnice, zapraszam do zostawienia lajka i suba na kanale. Dzięki. O tym osobniku już Wam kiedyś wspominałem. To trumpetfish. Ryba niepozorna, jednak bardzo drapieżna. Niepostrzeżenie zbliża się do ofiary, otwiera pyszczek i dosłownie wsysa ją. Niech mnie ktoś poprawi, jeśli się mylę, ale to prawdopodobnie jest ostroż. Bardzo jadowita ryba, która pojawiła się kilka lat temu, również w Bałtyku.
Zakończyliśmy nurkowanie na Teneryfie przy żółtej skale. Dwa fajne nurki, widziałem kilka skorpen, trumpetfishe, parę naprawdę przyjemnych ryb. Tego żucia tutaj nie było dużo, ale tak jak mówiłem, woda przyjemna, 20-21 stopni, także jestem zadowolony. To był fajny nurek. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w kolejnym filmie.